Hej, witam Was bardzo gorąco. Darek Malejonek. Odpowiem Wam na kilka pytań związanych z naszym projektem. Kto jest moim bohaterem? Tych bohaterów od dzieciństwa było bardzo dużo. Oni się zmieniali, przychodzili nowi, ale ostatnio pracuję nad projektami muzycznymi związanymi z polską historią. I takim, takim bohaterem na, na przykład dla mnie jest ojciec Maksymilian Kolbe, który oddał swoje życie za człowieka, którego właściwie nie znał. W obozie, w, w piekle, okazuje się, że w piekle może też zwyciężyć miłość, nie? Też taką bohaterką, którą, nad którą właśnie pracowałem przy tych projektach, była Inka, czyli dziewczyna niespełna osiemnastoletnia, sanitariuszka w oddziale majora Łupaszki, która była według świadków, była osobą niesamowicie wrażliwą i też pomagała obu stronom konfliktu. Jak spotkała, że tak powiem, wroga, który był, był ranny, też go opatrywała. Ale ona, kiedy została zdradzona i, i poddawana przez pół roku nieludzkim torturom, nie wydała swoich, to, swoich towarzyszy broni. I, i kiedy pozwolono jej się wyspowiadać przed śmiercią, ona y, według te, tego księdza, który ją spowiadał, wybaczyła swoim wrogom, wybaczyła tym, tym oprawcom, którzy ją y, po prostu katowali nieludzko przez pół roku, nie? To była taka osoba. Więc y, dla mnie jest, jest bohaterką. Nawet ją mam tutaj wytatuowaną na, na swojej ręku, bo ona zachowała się jak trzeba i to jest mi bardzo często właśnie pomaga w życiu, żeby nie robić jakichś łatwych, y, łatwych wyborów, łatwych, łatwych rozwiązań, bo, bo no, ci bohaterowie dają nam jakiś taki przykład i warto być właśnie, być sprawiedliwym, być właśnie dobrym, nie? Bądź nie z tej ziemi, stań się bohaterem dziecka. Darek Malejonek.